Dzień dobry, sława Jezusu Chrystu. Nazywam się Julia Poważa. Jestem uczennicą szóstej klasy Szkoły Podstawowej w Różanymstoku. Wspólnie z ojcem Piotrem Hańczarukiem, który uczy mnie religii, chciałabym krótko opowiedzieć Wam o modlitwie Wieruju, nazywanej symbolem wiary. W życiu każdego człowieka modlitwa posiada szczególne znaczenie. Modląc się, okazujemy naszą miłość do Boga. Zwracamy się do Niego z prośbą o pomoc, dziękujemy Mu za wszystko, co otrzymaliśmy. Symbol wiary jest zbiorem podstawowych prawd wiary. Nazywany jest również wyznaniem wiary. Dlaczego ta modlitwa jest tak nazywana? Ponieważ streszcza to, w co wierzą chrześcijanie. Modlitwa rozpoczyna się słowem wieruju, co oznacza wierzę. O zawartych prawdach wiary w tej modlitwie dowiecie się w kolejnych odcinkach.